Szczęść Boże, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj w Ewangelii słyszymy opowieść Pana Jezusa, jak to oczyszcza świątynię, wchodzi do świątyni, do miejsca, w którym przebywa Bóg, do miejsca, w którym można pomodlić się, pobyć z Bogiem i tam kogo znajduje? Na dziedzińcu, który już należy do świątyni, znajduje handlarzy i sprzedających, kupujących, znajduje bankierów, znajduje osoby, które nie wykorzystują tego miejsca świątyni do tego, do czego świątynia została zbudowana, przygotowana, przeznaczona ludziom. I dwie takie sprawy dzisiaj. Po pierwsze, Pan Jezus unosi się gniewem. My go najczęściej widzimy jako tego łagodnego, cierpliwego, dobrego, miłosiernego, tłumaczącego innym ludziom różne rzeczy, a tutaj w Ewangelii mamy sytuację zagniewanego Pana Jezusa. Ale dlaczego aż gniew musiał się pojawić i ludzie musieli to zobaczyć? Dlaczego nie wystarczyło tylko słowo, wskazanie, upomnienie? No dlatego, że sprawa jest najwyższej wagi. Tak? Czyli, że gdy Pan Jezus wchodzi do świątyni i chce pobyć ze swoim Ojcem, chce się pomodlić, chce z Nim porozmawiać, wyobraźcie sobie, że wchodzicie do swojego domu i chcecie porozmawiać ze swoją mamą, ze swoim tatą, a w domu jakiś remont, jakaś sytuacja wyjątkowa, ktoś, sąsiedzi przyszli, żeby porozmawiać, a ty masz teraz ważną sprawę do swoich rodziców. Jak się wtedy czujesz? Być może jesteś smutna, ale być może masz też takie zagniewanie na tych wszystkich innych ludzi, na tą sytuację, która się teraz wydarzyła, że nie możesz być sam na sam, nie możesz tej przestrzeni domu wykorzystać na spotkanie z mamą i tatą. Więc być może, gdy tak właśnie czytam tę Ewangelię, tak sobie rozmyślam, tak sobie wchodzę razem z Panem Jezusem do świątyni jerozolimskiej i tak odkrywam, dlaczego On był taki rozgniewany, tak? Dlatego, że to miejsce przeznaczone do spotkania z Bogiem ludzie wykorzystali w niedobry sposób. A druga sprawa, chciałabym, żebyście pomyśleli dzisiaj, w jakich sytuacjach się denerwujecie, złościcie, gniewacie. I gniew, złość są potrzebne, bo informują nas o tym, co dla nas jest ważne w życiu, czego potrzebujemy w życiu, co nas, no właśnie, tak niepokoi, nie podoba nam się. Czyli gniew i złość dostarczają nam, jak wszystkie inne emocje, radość, szczęście, strach, lęk i inne, dostarczają nam informacji o tym, co dla nas w życiu jest ważne i jak sobie radzimy z tym, gdy coś się nie udaje, gdy jakaś nasza potrzeba nie będzie zaspokojona i tak dalej. Ale pomyślmy sobie dzisiaj szczególnie, w jakich sytuacjach właśnie się gniewamy i co z tym gniewem robimy. Czy z nim zostajemy, czy obrażamy się na cały świat, czy kogoś krzywdzimy w tym naszym gniewie, czy też potrafimy w sposób taki pozytywny rozprawić się z gniewem, czyli przeżyć go, odkryć, co jest jego przyczyną, nazwać to, no i spokojnie go przeżyć. O ile można spokojnie przeżyć gniew, powiecie. No właśnie, o to chodzi, żeby nauczyć się każdą emocję przeżywać. I gniew też można przeżyć spokojnie. Tak, bo można się rozgniewać, zezłościć, być wściekłym, ale potem uświadomienie sobie, dlaczego tak się stało, będzie przyczynkiem do tego, że być może coś się we mnie zmieni, że już drugi raz tak nie zareaguję, że zrobię to inaczej. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie, szczęść Boże. Zachęcam do tego, żebyśmy dzisiaj razem z Panem Jezusem weszli do świątyni. Pomyślcie sobie, jak On wchodzi do świątyni jerozolimskiej i chce pobyć ze swoim Ojcem i co się wtedy z Nim dzieje. Zachęcam Was do tej refleksji i do drugiej, w jakich sytuacjach się gniewamy, złościmy, jesteśmy wściekli i co z tym robimy. Szczęść Boże!